Hejo, tutaj Lisiczka i dzisiaj jest ze mną.
Yachu kropka P L, siemaneczko.
I będziemy sobie grać w Mixed Arcade, czyli nie wiemy, jaka gra nam się trafi. I na razie trafił nam się Spleef. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Tak, gramy na Mineplexie.
Jeszcze dwadzieścia sekund, piętnaście nawet. Oczywiście I P będzie u mnie w opisie, jak zawsze. Nie będę tego brała.
Okej, muszę się rozgrzać.
Tak?
Tak. Wiesz, musi być klasa na odcinku. Co to jest? Jak to się gra?
Yy,
Czemu ja mam śnieżkę?
nie wiem. Nie wiem otworzyć drzwi.
A, bo to...
Aha!
Aha, dobra. O to chodzi.
Takie coś, dobra.
A śnieżką po prostu rzucasz sobie.
Aha. Trzeba uważać, żeby gdzieś się w dziurę. Są dwa bloki.
Gdzie jesteś? O, widzę cię.
Są dwa bloki, a czasami trzy bloki. Nie, o! To było straszne. Cześć, cześć.
Spadłaś już? No nie, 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 nie.
<laughs> Spadłeś!
<laughs> Nie, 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 jeśli ja spadnę, to ty też.
Ała, ktoś mnie uderzył!
O, widziałem to. Smutne.
Wcale nie.
True, true story. No nie, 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 nie.
Haha, udało się. Dobra, komu by tu kibicować?
Hmm. Ja obstawiam, że wygra ten Bob, Bomb.
Ja idę za, za zerem. Zero H D. Albo zero. Nie wiem. Jak się biją. Boom. Ej, jeszcze jeden.
Zero przegra, Bob lepszy.
O, ja cię kręcę. Wiesz co, no nie wiem. Ale jak on się tu dostał w ogóle? Wystarczy, że tamten się postara.
Ty, patrz, patrz, zaraz spadnie.
No właśnie.
Aha, bo jak niszczysz bloki, to masz coraz więcej śnieżek.
Tak, tak, śnieżek masz. Śnieżki zbierasz tak samo jak na zwykłym splifie. Czyli ja jestem za jednym, a ty za drugim, tak?
Tak. O nie, Bob, ratuj się.
<laughs>
Bob to jest taki nowy Jopkę.
Przynieś mi chwałę, zero!
Jest!
Nie!
Brawo, brawo.
O nie!
Moja krew.
Bo w bombę.
Okej, co, co następne?
Nawet brzmi jak tamten gościu. Co teraz?
<laughs> Co to jest? O, Assault. O, to ja wiem.
Ja chcę być widerem.
Ja chcę być humansem. Wow. Odkryłem jakiś gadżet.
czternaście fireworków.
Teraz ja to wygram, zobaczysz.
E, ja będę Witherem, ja będę po prostu wszystkich niszczyła. Withery, Withery zawsze wygrywają. Tak ci powiem.
A tam jakiś czas... A nie, bo tam chyba jak zostaje ostatnia osoba, to wtedy ona wygrywa.
E, nie, trzeba zabić chyba Withery.
O nie, dobra, zaczynamy. trzy, dwa, jeden.
Jestem Witherem.
O, mam tarczę, ale ta tarcza nic nie daje, bo jestem na jeden dziewięć. Świetnie. piętnaście sekund. Gdzie by się schować?
Ej, ja nic praktycznie nie widzę.
No, mamy piętnaście sekund, żeby się schować. O, tu się schowam, to jest najlepsza kampa. O, nice. Ale nie, dobra, tu się schowam, nice. Okej, to mnie nie znajdziecie. Aha, i mam cztery i pół minuty, żeby przetrwać.
No.
A, widzę ciebie.
<laughs> Okej.
<laughs>
Zaczynam ogarniać, o co w tym chodzi, podoba mi się.
Okej, to się chowam.
Spoko.
Tylko to jest? Jakieś trzy widery. O nie, u, jak ty zabijasz?
Tak?
No.
Oni są już zabici?
A, no to bo... Nie, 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 puść mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Oszczędź mnie.
<laughs> Cześć!
Nie, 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 nie. Nie.
<laughs>
Oszczędź mnie, błagam.
Żyjesz jeszcze?
No przecież ktoś mnie bije tutaj. Wither, jakiś wither mnie klepie. Aha, bo ja mogę swoich ludzi.
Tamtych zrzuciłam w przepaść.
No i to jest złe. Mogłem ich...
Żebyś właśnie nie mógł.
Mogłem ich uratować. Głupia woda. A nie, dobra, woda mnie nie bije. Koledzy. Gdzie są moi koledzy? No nie, zostaw mnie, błagam.
Dobra, najbliższy człowiek. Gdzie jesteś?
Zginąłem.
Tak? <laughs> Oj, smutno.
Okej, gdzie oni tutaj są? To jest kompas?
Gdzie są ci ludzie?
Ja s- Czemu ja, ja spektatuję? Aha. Okej. Teraz spektatuję, okej. Myślałem, że mogłem być teraz... Jest jeszcze... Gdzie oni są? Tutaj ciemno jest. Oni gdzieś są pod ziemią. On się kopie, ej! Nie wiedziałem, że można kopać.
<laughs>
Ty, oni są gdzieś pod ziemią. Aha, oni są pod domem. Gdzie ty jesteś? Poczekaj.
Gdzie? Pod jakim domem?
O lol, ale cwane. Wejdź, idź do tego d, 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 zero, do H D zero, zero H D. Widzisz go?
E, utknęłam. Nie mogę się stąd ruszyć.
Mhm. <laughs> Gratuluję.
No, a nie wiem czemu. Chyba wyszłam gdzieś za daleko za mapę. Teraz nie mogę się ruszać.
<laughs>
Ale dalej mogę niszczyć całą wyspę.
No niż, niż powoli, bo oni gdzieś tam się kopią pod domem. Ale chyba nie.
Chyba nie z tej strony, co?
No. Ale cwany, ja chyba nawet kilofu nie miałem. Więc nie wiem, jak oni się tutaj kopią. A, jeden jest tutaj. Dobra, jeszcze...
Ej, zaraz będę w stanie się przekopać na drugą stronę tej wyspy.
<laughs> Jeszcze minuta. Tak strzelaj, tak strzelaj.
Bez ruszania się. Ale czemu nie mogę się ruszyć?
Może poza mapę coś ci pisze?
Nie. Tylko że mogę dalej używać tej umiejętności. Za nisko chyba zleciałam.
<laughs> Okej, tutaj jest ta woda.
A w którą stronę chociaż powinnam yy, strzelać?
W sensie oni są chyba po drugiej wyspie w ogóle. Po drugiej stronie.
Jak? Tak całkowicie, tak?
Tak. Jeden jest pod ziemią, a drugi jest, zaraz ci powiem.
Widzę, widzę.
Tak, jest po, po drugiej stronie. Tak, tak. Znaczy tak.
Gdzieś tam jest jeden.
Jest po samej drugiej stronie.
No to jest drugi, a są, jest ich dwóch.
No jeden, jeden jest pod ziemią.
I drugi też gdzieś tam. Bo mi go pokazało.
No.
Mam moc, która pokazuje. Wygrali! Jakim cudem? Nie mogę się stąd dalej ruszyć. Po prostu...
Okej. Zepsułam Withera.
Okej, co teraz? <laughs> O, Bomb Lombers.
Bomb Lobbers. Nigdy nie grałam w tą grę.
To jest bodajże to, że jesteś na dwóch statkach jakby, no i musisz strzelać T N T do siebie.
Okej. Idę do czerwonej drużyny w takim razie.
A ja idę do niebieskiej.
Serio? Chcesz grać przeciwko mnie? Jesteś okropny.
<laughs> Też cię lubię.
No nie.
Okej, <laughs> okay. O tak, to jest to, dobra. Na żółwiach jesteśmy. Gdzie jesteś?
To są żółwie ninja.
Zginąłem!
No, <laughs> ja też.
<laughs> Boże.
Bo ty miałeś grać ze mną, nie osłaniać. Wtedy poszłoby nam lepiej. Ale i tak moja drużyna wygra.
A w którym jest Bob? Bob jest w czerwonych, a ja bo... A nie. Nie ma Boba.
Nie ma, on wyszedł.
Nie. A.
Opuścił cię. Widzisz, a zero dalej jest i był w mojej drużynie.
<laughs> A tam. Okej, okej. To będzie na pewno krótszy od-, odcinek niż ten z Egg Warsów.
No, na pewno.
<laughs> Jakieś dwadzieścia minut, nie? Gramy.
Słucham?
Tak dwadzieścia minut, nie? Jakoś tak.
dwadzieścia, dwadzieścia pięć.
Okej.
Ojeny, ale oni się teraz będą tłuc. No, dajcie czerwoni, nie dajcie się.
Niebiescy i tak wygrają.
Jejku, cały odcinek to będzie taka rywalizacja między nami. O nie! A nie, to niebieskiego zabili, dobra.
O nie, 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 nie.
O nie, jeden czerwony się chyba utopi. Tak.
Jest dobrze. Teraz jeden na jeden. Ten się kampi niebieski. Bo to może długo trwać, bo jak się ktoś będzie kampić.
E tam, jak mu zniszczę całą wyspę?
No niby tak, tylko on trafia w wodę. I się nic nie niszczy.
No.
O, o, o! A to czerwony!
<laughs>
Patrz jak taktycznie tutaj pięknie czerwony, y, niebieski gra.
No. Właśnie widzę.
Patrz, on zbiera T N T.
Kurde, to T N T czerwonego się jakoś zsuwa.
<laughs> O, widzisz, patrz, a nie, do wody. A, blisko.
No widzisz, uderza o coś i się zsuwa do wody.
<laughs> Bo to jest wszystko ustawione.
Nie umie trafić.
U, jak blisko. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze! A nie. No i co znowu się zsunęło?
Mówię ci. O, udało mu się.
O, jest, niebieski, nice. O, patrz, patrz na niebieskiego, patrz co robi. A nie. O, czerwony już odpada. O, patrz! Nice, niebieski.
No nie.
Te, te jest sus. To jest jakaś dziewczyna w ogóle.
Skąd wiesz?
Y, może po skinie?
Nie chce mi pokazać swojego skina, więc...
<laughs> Co to jest? Runner, o nie.
Teraz runner.
O. To jest, to jest spoko nawet. Tylko musi być jakaś fajna mapka.
Szybko się zaczyna tym razem.
No bo jest jakaś pełna ręka prawie.
O nie, ja pierwsze co zrobiłam, to spadłam.
Też spadłem. To jest... Aha, bo to jest ten runner, o Boże. Ja myślę, że to jest coś innego.
Nie!
Ale mnie zladżyło.
O, ja cię kręcę, prawie spadłam. Uff, jestem na samym dole, tak jakby.
Troszeczkę tak ladży, ci powiem. Jak to wszystko spada.
Ojejku, zdarza się. O, ja cię kręcę.
U, sami, sami zostaliśmy.
O!
Dziękuję, dziękuję.
W złą stronę się obróciłam. Ostatnia, ostatnia, kurde. A i tak miałam dosyć ciężko, bo właściwie jako pierwsza spadłam.
Chcie, chcie. No mów. O, Evolution.
Ojeju.
Nice.
Ojeju. <laughs> Bo właściwie pierwsze co zrobiłam, to spadłam na sam dół. No to quick.
Ja spadłem na przedostatnie.
Quick Evolver. Czemu by nie?
Już chciałem powiedzieć, że mogę ci dać. Mówię, mówię ostatnie zostaliśmy? I już miałem powiedzieć, że ci dam, a ty już spadłaś.
No nie zdążyłam, no.
<laughs> Dobra. Ja to też wygram, bo to jest dobry, dobry.
Też jestem w to dobra.
O, lisiczka. Cześć.
O Boże, nie, nie wiem co się dzieje. Idź stąd!
Dziękuję, dziękuję. I Quick Evolver. I już pierwszy poziom.
Nice, okej. Lisiczka, gdzie jesteś?
Nie, nie ma mnie, nie idzie mi. Nie wiem czemu. Co się dzieje?
Oj, no piątek trzynastego w końcu. Oj, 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 zabił mnie.
Kurde, czemu wszyscy mnie tak łatwo zabijają? Co się dzieje? No nie, jeszcze ty.
O. <laughs> Dawaj. No nie, Sumi!
No, ile was będzie?
Jeszcze pająk szedł. Sumi! No nie, czemu oni mnie tak zabijają? Jeszcze mój kolega bomb, bomba.
To nie jest bomba chyba.
To jest jakiś, no to jest ten bomb bomb. Tak? Był przed chwilą ten bomb bomb. I już go nie ma.
O nie.
A to się podpaliłem.
Przestań!
<laughs> Ale już zginąłem.
No nie, no.
<laughs>
Wścieknę się.
Spokojnie, spokojnie. To tylko gra. No i czemu oni... Zero mnie zabił! H D!
I dobrze ci tak.
Twój sojusznik mnie zabił. A ja teraz patrz, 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 patrzcie, patrzcie. Jest, nice, zabiłem. Okej, nice, już drugi poziom. A jaki masz lisiczka? Pochwal się.
Cicho bądź. Nie denerwuj mnie. No weźcie mnie, przestańcie zabijać, jestem za mocna, no. No.
Lisiczka, za tobą, za tobą.
Ach.
<laughs> Chciałem mnie zabić.
Ile ich będzie w jednym miejscu, no.
<laughs> Znowu zginęłaś?
Mm. Nie. Znęcają się nade mną.
Nie.
Kiedy ja jestem chora, biedna, słaba, wszystko.
Wow, kurczę była. <laughs>
No fajnie, zabijam kogoś, tylko teraz się nie wydostanę, żeby ewoluować.
O, ewoluuje. Dobrze, dobrze.
Ewoluowałam, kiedy ktoś mnie zaatakował, no. Pierwsza ewolucja, no fajnie.
Już, już mam, już mam trzeci poziom.
Widzę. Ja dopiero pierwszy. Ale spoko, daj radę.
Spokojnie. Wszystko się jeszcze może zdarzyć. I kolejna. No już wygrał.
O! No nie no.
Zazwyczaj taka dobra jestem w tej grze, a dzisiaj tylko jedna ewolucja, no co się dzieje?
<laughs> Co teraz jest?
Micro battle. Chodź, chodźmy do jednej drużyny, chodźmy do czerwonych.
O, myślę, że Build Battle. Ja, co to, jak, jakie ja mam sobie wziąć? Worker, czy co to mam wziąć? Nie wiem, które jest najlepsze. Do czerwonych?
Yy, nie wiem, czy będziesz mógł.
Jestem, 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 jestem. Okej, yy, ale jaki jest najlepszy kit najlepszy? Boże, jaki jest najlepszy kit najlepszy?
Co wolisz?
Okej, fighter.
Jeden ma miecz, jeden ma narzędzie, żeby kopać się, a jeden ma łuk.
Wiem, wiem, wiem. A to jest to, to jest, to jest, to jest fajne. To jest fajne.
Tak, bitwy, gdzie są cztery drużyny po cztery osoby.
Tak, na środku jest lawa, tak? Tak, to jest to.
Mhm.
Okej.
O, jesteś w mojej drużynie.
Jeszcze mam... <laughs> Okej, dobra. O, jeszcze żebym napisał. A kiedy ta, te, to szkło opadnie, czy coś? Jakoś tak. Ktoś mnie bije już.
Za chwilę.
Już bił, już bił, już bił.
Okej, zostałeś zabity.
No bo wbili niebiescy. A ty tam na, na, u góry. Aha, bo ty Archer. Sparasz, sparasz już, uważaj, uważaj.
No fajnie, zaraz mnie zabiją. Zaraz zginę.
Oj tam, oj tam.
Ej, jestem sama z drużyny! Co się dzieje?
<laughs> Bo może dlatego, że jesteś najlepsza, czy coś.
No świetnie, fajnie. Takie najlepsze to mam gdzieś.
<laughs> O Boże. Jak ja lubię z tobą nagrywać.
Ała, strzelają mnie.
Dawaj, dawaj, on jest w lawie. Dobrze, z łuku, z łuku go. Dziewczyna kontra dziewczyna.
No fajnie. <laughs>
Wygrała dziewczyna. Dobra. Ile się nagrywa już?
Niedługo.
Okej, dwadzieścia minut. Chyba że chcesz jakiś dłuższy.
Jeszcze z jedną jakąś arenkę.
Dobrze, dobrze. Ja kibicuję zielonym, mój ulubiony kolor.
Eee, Nie wyszło mi.
Spokojnie, nie poszła tylko gra. Spokojnie, następnym razem się uda. Ale ja ci mówię...
To przez ciebie, ty mi przynosisz pecha.
Ja ci mówię, dzisiaj jest piątek trzynastego. To dlatego. Egg Warsach było dobrze. Pamiętasz moje Matrixy?
Nie.
<laughs> A bo to się mapa, a bo to ja, ja pamiętam takie coś jak typo się wkopał pod ziemię i poszedł na sam środek. I, cze- i czekał, aż border się skończy.
Mhm. Ale to było, było nudne.
Trzech na trzech. Zieloni wygrają.
<laughs> No chyba nie.
Spokojnie, spokojnie, patrz, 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 patrz.
<laughs> Proszę. Jak wygrali.
Ja ci mówię, to jest król, on trwa piątku trzynastego.
Niech ci będzie. Zobaczymy, co teraz.
Co to jest? One in the queue. Aha, no to jest one in the chamber.
No nie.
<laughs> Jeszcze lepiej.
No to pójdzie mi świetnie.
Poczekajcie. Jeszcze poczekaj.
Poczekamy, poczekamy.
O, przepraszam bardzo, już nawet zginąłem kilka razy.
Mhm. No, a ja zdążyłam kilka killów zdobyć.
No widzisz, jeśli, jednak nie jesteś taka słaba.
A, niech to.
Lisiczka. O nie, ktoś mi zos...
O nie, ktoś mnie od tyłu wziął.
<laughs> To samo.
O, ktoś tu był!
Głupie są te strzały, no wiem, widziałem, jaka patrzyłaś.
Nie awczyłam.
To co robiłaś?
Szłam, skradałam się, nie wiedziałam, że ktoś był za mną.
Stałaś. To trzeba chronić swoje plecy.
Jejku, jak on mnie bije z tego czegoś, nie wiem z czego.
Jak dziwnie.
Wow!
Wow, jak oni biją.
No nie? Chyba jest taka jakaś klasa.
No nie, i H D mnie zabił. Może jeszcze, może ostatnia ręka?
A, wygrał. Eee, za długo będzie chyba. Ale miałam osiem. Osiem zabójstw.
Nie no, jest dwadzieścia trzy, zobaczymy, jaka będzie minigierka. Nie widzę, mam chmury.
Paintball.
To możemy zagrać.
Okej. No to czyli gramy jeszcze jedną. Idę do czerwonych.
A ja do niebieskich.
No przestań!
A ja jestem w niebieskich, sorry, już miałem, już byłem.
Jeszcze chwilka.
<laughs>
Panie Stanisławie.
Słucham.
No co, a nie masz takiego niku?
No mam, mam. Okej, dobrze. Przegracie, jak zwykle.
Mm.
Czerwoni zawsze przegrywają. O nie, to jest tego pemapa. Co? Ktoś perłami strzela. O lol. Ma jakieś triple kille. O nie, dwa serduszka. No i zginąłem! No nie.
Ała.
Rzuć we mnie potką. We mnie też, we mnie też. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ała.
Dobra, rzucili. Wygraliśmy.
Kurde.
To może jeszcze jedną, bo króciczka była. Zobaczymy, co będzie.
Nie, nie. Dosyć już.
<laughs>
Widzę, że ci się fajnie strasznie gra i chciałbyś bardzo ze mną wygrać, ale ci się nie uda.
To oczywiście, to jest, czekaj, czekaj. Ship, o, to trochę długo.
Nie, myślę, że to będzie na tyle jak w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Wpadajcie na kanał Yachu kropka p l i,
Tak, wpadajcie do lisiczki, oczywiście.
i trzymajcie się. Pa, pa!